W tym odcinku Świadomej Kreacji Rzeczywistości przybliżę Wam temat skali dźwięków harmonicznych opracowany przez geniusza XX wieku Nikolę Tesla. Ten słynny wynalazca i inżynier w swoich pracach i wykładach często wspominał o tzw. kodzie muzycznym Wszechświata lub harmonii sfer. Według Tesli istnieje 9 częstotliwości dźwięku, które tworzą uniwersalną harmonię i mają pozytywny wpływ na ludzi. Drodzy słuchacze, plan na dziś jest następujący. Najpierw krótko omówię te częstotliwości, przedstawię skrótowo ich opis i potencjalne korzyści, a następnie odpowiem na pytanie, w jaki sposób podane częstotliwości realizują w praktyce wyszczególnione korzyści. Przygotujcie sobie coś do pisania i zaczynamy. Pierwsza częstotliwość, jaką wyróżnił Nikola Tesla, jest to częstotliwość Ziemi. To odpowiada 146 Hz. Ta częstotliwość ma reprezentować stabilność oraz równowagę. Muzyka o tej częstotliwości może pomagać w redukcji stresu, zwiększeniu poczucia bezpieczeństwa i harmonizowaniu ciała. Kolejna częstotliwość jest to częstotliwość Księżyca i ona ma 285 Hz. Ma reprezentować intuicję oraz kreatywność. Częstotliwość Księżyca może wspierać rozwój intuicji, pomagać w medytacji i zwiększać kreatywność. Następna częstotliwość 357 Hz. Tesla nazwał ją częstotliwością Słońca. Częstotliwość ta ma reprezentować siłę oraz energię życiową. Może zwiększać poziom energii, wspierać procesy leczenia i poprawiać samopoczucie. Następna częstotliwość to częstotliwość Wenus 493 Hz. Ma reprezentować miłość oraz harmonię. Korzyści ze słuchania tej częstotliwości to rozwój empatii, poprawa relacji międzyludzkich i zwiększenie poczucia miłości. Z kolei częstotliwość Marsa 585 Hz ma reprezentować odwagę oraz determinację. Częstotliwość ta może zwiększać pewność siebie, wspierać procesy podejmowania decyzji i zwiększać odporność psychiczną.
Następna częstotliwość to częstotliwość Jowisza, odpowiadająca 715 Hz. Ma reprezentować radość oraz optymizm. Częstotliwość ta może poprawiać nastrój, zwiększać poczucie szczęścia i wspierać procesy leczenia depresji. 850 Hz, czyli częstotliwość Saturna, ma reprezentować mądrość oraz duchową transformację. Słuchając muzyki o tej częstotliwości, wspieramy rozwój duchowy, zwiększamy poczucie celu życiowego i pomagamy sobie w radzeniu z trudnościami. Z kolei 963 Hz odpowiada częstotliwości Urana, ma reprezentować innowacje oraz kreatywność. Muzyka o tej częstotliwości może wspierać rozwój kreatywności, pomagać w radzeniu sobie ze stresem i zwiększać poczucie wolności. Ostatnia z częstotliwości zaproponowanych przez Nikolę Tesla to częstotliwość 1080 Hz. Jest ona związana z energią Neptuna i ma reprezentować duchową ekspansję oraz transcendencję. Korzyści płynące ze słuchania muzyki o tej częstotliwości to wspieranie rozwoju duchowego, zwiększanie poczucia jedności z wszechświatem oraz pomoc w radzeniu sobie z lękiem. Warto zauważyć, że te częstotliwości są często używane w terapiach dźwiękowych i medytacjach, aby wspierać procesy leczenia, redukcji stresu i rozwoju duchowego. Jednak należy pamiętać, że efekty mogą się różnić w zależności od indywidualnych cech i preferencji każdej osoby. Teraz, tak jak obiecałem, odpowiem na pytanie, w jaki sposób podane częstotliwości realizują w praktyce wyszczególnione korzyści. Wyjaśnienie, w jaki sposób podane częstotliwości mogą realizować wyszczególnione korzyści, wymaga zrozumienia, jak dźwięki wpływają na nasz organizm i umysł. Oto kilka konkretnych rozwiązań i mechanizmów, które mogą tłumaczyć te efekty. Częstotliwości takie jak 146 Hz oraz 285 Hz mogą stymulować układ nerwowy do wytwarzania fal alfa, które są związane ze stanem relaksacji i medytacji. Techniki takie jak terapia dźwiękiem, np. misy dźwiękowe, gongi lub medytacja z użyciem tych częstotliwości mogą pomóc w redukcji stresu i napięcia.
Kolejna częstotliwość to 285 Hz i 963 Hz. Muzyka o tych częstotliwościach może stymulować prawą półkulę mózgu, która jest odpowiedzialna za kreatywność i intuicję. Ćwiczenia takie jak medytacja z użyciem tych częstotliwości lub słuchanie muzyki o tych tonacjach mogą wspierać rozwój tych zdolności. Z kolei częstotliwości 357 Hz i 715 Hz mogą stymulować układ nerwowy do produkcji endorfin, które poprawiają nastrój i zwiększają poziom energii. Techniki takie jak terapia dźwiękiem lub słuchanie muzyki o tych tonacjach mogą wspierać procesy leczenia i poprawiać samopoczucie. Częstotliwość 493 Hz może stymulować obszary mózgu związane z empatią i zaufaniem. Ćwiczenia takie jak medytacja w parach z użyciem tej częstotliwości lub słuchanie muzyki o tym tonie mogą wspierać rozwój tych umiejętności. Z kolei została nam jeszcze do omówienia ostatnie dwie częstotliwości. Częstotliwość 850 Hz i 1080 Hz. Mogą one stymulować obszary mózgu związane z medytacją i duchową transformacją. I teraz techniki takie jak medytacja z użyciem tych częstotliwości lub słuchanie muzyki o tych tonacjach mogą wspierać rozwój duchowy i pomagać w radzeniu sobie z trudnościami. Aby uzyskać najlepsze rezultaty, warto zacząć od krótkich sesji, np. 5-10 minut i stopniowo zwiększać czas ekspozycji. Ważne jest również, aby stworzyć odpowiednie warunki, np. ciche, spokojne otoczenie i skupić się na odczuciach podczas słuchania tych częstotliwości. Pamiętajcie, że choć te techniki mogą wspierać rozwój osobisty i dobre samopoczucie, nie zastąpią one profesjonalnej pomocy medycznej lub psychologicznej w przypadku poważnych problemów zdrowotnych lub emocjonalnych. Jeśli chcecie spróbować tych częstotliwości, możecie znaleźć nagrania dostępne online lub użyć aplikacji do generowania dźwięków. Pamiętajcie, aby zacząć od krótkich sesji i stopniowo zwiększać czas ekspozycji, jeśli czujecie, że jest to dla Was odpowiednie.
Zasubskrybujcie nasz kanał. Obiecujemy, że nie będziecie musieli oglądać żadnych nudnych reklam. Polećcie nas swoim znajomym i zostańcie liderem wśród fanów telewizji internetowej Iskra Życia TV. Do usłyszenia i zobaczenia w kolejnym odcinku Świadomej Kreacji Rzeczywistości już 25 listopada 2024. Mówił do Was Marek Zadęcki. Dziękuję za wysłuchanie.